Bez krawata w Radiu Jard.
Julia Łata, dzień dobry. Gościem Radia Jard jest Paweł Gołębiewski, trener personalny i muzyk, twórca projektu Wirus. Cześć, super, że do nas wpadłeś.
Hej, cześć, witam.
No to takie trochę nietypowe połączenie, bo z jednej strony związałeś swoje życie zawodowe z treningami, siłownią, aktywnością fizyczną, a z drugiej strony z muzyką. Co z tych dwóch rzeczy jest ci bliższe?
Wiesz co, już wiele razy w życiu kilka osób mi zadawało takie pytania i powiem ci szczerze, że za każdym razem odpowiedź brzmi nie wiem, bo jedno i drugie jest na tyle mi bliskie, że nie potrafiłbym z tego zrezygnować.
No dobrze, a jak to się zaczęło z tą muzyką tak w ogóle? Bo siłownia była najpierw, czy jak?
Wiesz co, to zaczęło się podobnie, bo tak naprawdę i siłownię, i muzykę ciągnę w życiu tak mniej więcej 15 lat, czyli od 17-18 roku życia. Siłownia się zaczęła od kompleksów, a muzyka się zaczęła troszkę przypadkiem. Zawsze jarałem się muzyką, ale nigdy nie było okazji spróbować. Koledzy z klasy zakładali zespół i potrzebowali perkusisty. Miałem gdzieś tam z 2-3 razy okazję posiedzieć za perkusją i byłem jedyną osobą, która miała okazję, więc tak się zaczęło i potem ta przygoda trwała ponad 10 lat. Gdzieś tam od 2 lat nie gram, ale pewnie kiedyś wrócę.
I wtedy, kiedy grałeś na perkusji, gdzie występowaliście? Gdzie mieliście okazję się pokazać muzycznie?
Pierwszy zespół to właśnie był taki zespół szkolny i pamiętam przed maturą mieliśmy pierwszy występ <laughs> w sali gimnastycznej w liceum, w którym właśnie gdzieś tam się uczyłem. No to było taki pierwszy krok, nie? A potem poszło dalej.
Na czym polega projekt Wirus i kiedy on się zaczął?
Śmiechem, żartem to się zaczęło właśnie w trakcie COVID-u. Stąd też nazwa Wirus, bo właśnie w tych czasach gdzieś tam to miało początek. Początek to miało przez Hot 16. Jakby nigdy nie byłem związany z mikrofonem. Zawsze, tak jak mówię, bardziej instrumentalnie udzielałem się scenicznie czy muzycznie. I tutaj nominowano mnie, jeden z trenerów w Białymstoku nominował mnie do Hot 16. Na początku uznałem, że nie, nie będę tego robił, a potem w sumie uznałem, że czemu nie, nie? Tylko jak już robić, to robić grubo. Nagrałem swoją Hot 16, tam napisałem numer gdzieś tam w jeden dzień. Był bardzo dobry odbiór. Ludzie pisali po prostu, że mega robota, żebym nagrał coś jeszcze. Zacząłem nagrywać coś jeszcze i tak powstał projekt. Na początku nie było właśnie w planach tego, żeby to było coś grubszego, a myślałem, że to jednorazowy strzał, a już trwa ponad 4 lata, nie?
Czyli kiedyś, kiedy cała twoja przygoda z muzyką się zaczęła, to grałeś na perkusji, a teraz zajmujesz się śpiewaniem.
Rapowaniem bardziej.
Okej, i jak się w tym odnajdujesz?
To jest dla mnie coś nowego. Wiesz co, jaram się tym jak małe dziecko trochę.
A czym charakteryzuje się twoja muzyka?
Tym, co troszkę siedzi mi w sercu, bo tak naprawdę jak grałem w zespołach, to też musiałem być dopasowany do wszystkich, a tutaj jak piszę teksty, to piszę tym, czym kierują mnie emocje, więc numery są różne, każdy jest troszkę inny, ale każdy jest w pewnym sensie częścią mnie.
A jeżeli chodzi o tematykę, to to jest bardziej o miłości, o przemijaniu, o życiu i jak byś tutaj to scharakteryzował?
No mniej więcej wszystko, w co trafiłaś, jest kawałek, który opisuje każdą z tych rzeczy, plus troszkę więcej.
A inspiracje do swoich piosenek skąd czerpiesz?
Co głównie z życia.
Czy masz jakieś większe plany muzyczne na najbliższy czas? Wydanie jakiejś płyty, jakieś koncerty? Jak to wygląda?
Bardzo fajna impreza mi się trafiła w tamtym roku, bo wyprowadzałem na ring, mam jeden kawałek sportowy, Kamila Szeremetę na gali finałowej w Operze u nas, więc jest chyba największe wydarzenie bokserskie w województwie. W tamtym roku akurat miałem bardzo dużo gdzieś tam innych spraw, więc jedyne co zarealizowałem to jeden cover, ale w tym roku no, chciałbym chociaż jeden numer napisać. Pisanie numeru też bywa różnie, bo czasami jeden kawałek zajmuje mi pół roku naprawdę. Gdzieś tam, żeby te słowa złożyć w jedną całość, która odda to, co chcę.
A kto jeszcze razem z tobą jest w tym projekcie Wirus? Działasz solo, czy ktoś z tobą współpracuje?
Teoretycznie założenie było takie, że będzie to projekt solowy, ale tak naprawdę do projektu też często pomaga mi Sylwia Barańska. Damski wokal bardzo fajnie uzupełnia te numery. I do projektu też często zapraszam muzyków właśnie, bo beat to jedna, fajnie gdzieś tam, żeby w muzyce były instrumenty na żywo, bo jednak instrumenty na żywo zawsze gdzieś tam były częścią mnie, więc mam bardzo świetnych kolegów, którzy naprawdę są zawodowcami w tym, co robią, czy saksofon, czy gitara, czy flet nawet się pojawia gdzieś tam u mnie w numerach, więc to rzeczywiście bardzo wypełnia to, co robię.
No a co z tą płytą? Planujesz jakieś wydanie płyty?
Jak będę miał materiał, bardzo chętnie. Mam na chwilę obecną epkę wypuszczoną, tam jest 6 numerów, już teraz mam 8, czyli troszkę więcej. Ale jakby było gdzieś tam materiału na pełną płytę, bardzo chętnie.
Jak myślisz, do kogo głównie skierowana jest twoja muzyka? Do kogo najbardziej ona trafia? W jakim przedziale wiekowym mogą to być osoby?
Co myślę, że przedział wiekowy, który może trafić, będzie bardzo, bardzo różny, bo tak jak tematyka jest bardzo różna.
Mhm.
Myślę, że od wieku 16 do 60 lat nawet gdzieś tam czy w górę.
Mhm.
Myślę, że tutaj nie ma limitu.
Oprócz projektu Wirus gdzieś jeszcze realizujesz się muzycznie?
Od ponad 10 lat realizowałem się na scenie perkusyjnie. Teraz już nie, aczkolwiek jeszcze zostały mi wesela, bo tak naprawdę od ponad 10 lat jestem też na takiej scenie troszkę mocniej zarobkowej, ale to też uzupełnia mi troszkę tą codzienność.
Trochę tak mnie to dziwi, bo tutaj z jednej strony rapujesz, a natomiast ta muzyka, która jest grana na weselach, kojarzy się z taką muzyką bardziej rozrywkową. Nie do końca chyba w twoim klimacie. Jak ty się w tym odnajdujesz?
Wbrew pozorom to jest dla mnie taka odskocznia od codzienności. Jestem praktycznie codziennie na siłowni, więc to jak pojadę zagrać wesele, regeneruje mi baterię na kolejny tydzień.
A powiedz tak, twoje największe marzenie, może na razie muzyczne, a później jeszcze do marzenia sportowego przejdziemy. Jakie jest twoje największe muzyczne marzenie?
Wiesz co, mam. Akurat trafiłaś z pytaniem, bo mam.
Zdradzisz nam? <laughs>
<laughs> Tak, do tej pory gdzieś tam fajne wydarzenie, które udało mi się zagrać, to tak jak mówię w operze i to uświadomiło mi, że chciałbym zagrać koncert. Może być to nawet gdzieś tam jeden numer, swój kawałek, ale z orkiestrą.
A jeszcze powiedz, jak wychodzisz na scenę, to odczuwasz tremę z tym związaną?
Zawsze, zawsze. Słyszałem właśnie takie powiedzenie, że jak muzyk wychodzi na scenę i nie ma stresu, to już słaby muzyk. Zawsze. <laughs>
Poza tym ten stres też tak działa motywująco trochę, prawda?
Tak, tak, właśnie to jest w tym uzależniające.
Gdybyś miał wskazać swój ulubiony utwór, to jaki by to był? Twojego autorstwa oczywiście.
Mojego autorstwa?
Mhm.
Z której piosenki jesteś najbardziej dumny?
Każda jest inna, ale myślę, że Kręta droga, ten ostatni, jest taki mocno życiowy. Wiele razy stawiał mnie na nogę, nawet gdzieś tam mniej, dużo ludzi gdzieś tam też się w tym odnajdywało. No chyba to taki punkcik numer 1 na chwilę obecną. Chociaż jest jeszcze jedna bardzo właśnie taka sportowa, nie? Tak jak mówiłem, to twoja chwila. To jest właśnie coś, co Kręta droga wiele razy gdzieś tam podnosiła mnie troszkę w słabszych chwilach, a to twoja chwila właśnie dawała mi takiego kopa, żeby iść do przodu.
To wiemy już o twoich planach i marzeniach muzycznych, to teraz skupmy się na tych sportowych. Jakie tutaj masz aspiracje, jakie tutaj masz plany?
Co zazwyczaj życie polega na tym, że żeby wychodzić z tej strefy komfortu. Gdzieś tam tak moje życie zawodowe trwa prawie 10 lat. W marcu przyszłego roku chyba będzie 10 lat, jak pracuję jako trener, więc tutaj moje największe gdzieś tam marzenie, żeby iść cały czas do przodu, rozwijać się. Czy to będzie względem tego, jak pracują moje grupy, jak pracują ludzie pode mną, czy też to, jak ja się w tym czuję i jaką mam wiedzę, no to myślę, że to rozwój jest najważniejszy.
Trzymam kciuki w takim razie za twoje plany, zarówno te muzyczne, jak i twoje sportowe, aby wszystko udało się zrealizować. I dziękuję bardzo, że nas dzisiaj odwiedziłeś.
I ja dziękuję ślicznie.
Naszym gościem był Paweł Gołębiewski, trener personalny i muzyk, twórca projektu Wirus.
Bez krawata w Radiu Jard.